Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
To będzie odcinek pesymistyczny, z gasnącą gwiazdą w roli głównej. Gwiazda pochodzi z Włoch i do niedawna świeciła najjaśniej na firmamencie europejskiej motoryzacji, bo była luksusowa i elitarna, horrendalnie droga, więc pożądana. Powiemy, co się zmieniło, że w historyczny wiraż wpadło legendarne Ferrari, gdzie będą masowo zwalniać, dlaczego stoi polska fabryka aut oraz czy i komu grozi los fińskiej Nokii. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Tę opowieść zaczniemy od jej końca, czyli najgorszego dnia w historii notowań symbolu motoryzacyjnego luksusu. Cena akcji włoskiego Ferrari, do tej pory całkowicie odpornego na kryzys w branży motoryzacyjnej, w ciągu jednej sesji spadła o rekordowe 16%, najwięcej od debiutu w styczniu 2016 roku. Skąd ten giełdowy wstrząs? Wstrząs wziął się z rozczarowania. Firma zaprezentowała nowe prognozy na przyszłość i oceniła, że nie będzie ona różowa. Zysk będzie rósł wolniej niż przewidywała wcześniej. Nie będzie oszałamiającego sukcesu w sprzedaży. Nie będzie też gwałtownego skoku technologicznego. Program elektryfikacji oferty zostanie skasowany w połowie. Dla europejskiego rynku motoryzacyjnego, dla którego włoskie Ferrari jest miarą sukcesu, to prawdziwe trzęsienie ziemi. Jeszcze w lutym wartość marki była rekordowa, a eksperci oceniali, że ma sprzedażową pozycję raczej jak firmy handlujące luksusem niż biznesy samochodowe i spodziewali się nieprzerwanego pasma sukcesów, takich jakie osiąga na przykład Hermès, producent super drogiej galanterii skórzanej z kultową torbą Birkin na czele. Bo po Ferrari, jak po torebki Hermesa, bogacze muszą ustawiać się w kolejkach. Popyt na auta po średnio 500 000 euro każde jest nawet 3 razy większy niż moce produkcyjne Ferrari. Okazało się tymczasem, że sprzedażowa bieda zagląda w oczy nie tylko motoryzacyjnym szarakom, ale także producentom z segmentu ultra premium. Ich auta są coraz droższe. Najniższy model Ferrari Amalfi w wersji podstawowej kosztuje 250 000 euro, czyli o 1/5 więcej niż jego poprzednik, model Rome. A hiperauto model F80 ma katalogową cenę, uwaga, ponad 3,5 miliona euro.
Dlatego Włosi w najnowszej prognozie finansowej przewidują zarobić mniej niż się spodziewano i zapowiadają hamowanie elektryfikacji swojej oferty. Ten plan okroili aż o połowę. Zrobili to zaraz po premierze fundamentu nowego modelu Ferrari na baterię. Nowa Elettrica ma przyspieszać do setki w 2,5 sekundy, ma mieć 1000 koni mechanicznych, osiągać prędkość ponad 300 km na godzinę, a na jednym ładowaniu ma przejeżdżać około 500 km. Na razie tylko nie wiadomo, jak wygląda, bo auto w całości ma zostać pokazane dopiero na wiosnę. Jedno jednak jest pewne już teraz: nie będzie wydawać takiego dźwięku. Ba, nie będzie wydawać żadnego dźwięku, co dla tej części fanatyków motoryzacji, która jest wyposażona w głębokie kieszenie, miałoby być niewybaczalnym błędem. Elektrycznym Ferrari po prostu nie da się ruszać z przytupem, a o ten przytup podobno chodzi najbardziej. Ale Ferrari to nie jedyna marka z górnej półki, która gubi się w nowej rynkowej rzeczywistości. Największe problemy mają Niemcy, w tym ze swoją marką premium, czyli Porsche, które jeszcze niedawno utrzymywało solidną pozycję na największym rynku konsumenckim, czyli w Chinach. Ale i tu nastąpił koniec eksportowej ziemi obiecanej. Porsche w Chinach zaliczyło zjazd, czego wcześniej doświadczyły Mercedes, Volkswagen czy BMW. Także dlatego, że na tamtejszym rynku toczy się bratobójcza chińsko-chińska walka cenowa. Krajowi producenci ścigają się na wyprzedaże, bo rynek kręci się coraz wolniej, a produkcja jest rekordowa. Chińczycy wypchnęli więc ze swojego rynku najpierw segment standard, a potem także premium. Z chińskiego rynku wypadły Mercedes i BMW, a na koniec także Porsche. Mercedes w ostatnim kwartale sprzedał w Chinach o 1/3 aut mniej niż rok temu, Porsche o 1/5. Niemiecka motoryzacja weszła więc w ostry wiraż i nie zanosi się na to, by szybko z niego wyszła. Wraz z nią na zakręcie znalazła się cała niemiecka gospodarka. I teraz powiemy o tym, jak bardzo jest źle. Bardzo źle. Tak źle, że Niemcy i Włosi wiszą u klamki Unii Europejskiej i apelują w oficjalnym liście o odejście od wyśrubowanych celów klimatycznych. Chcą skasowania zakazu sprzedaży nowych aut spalinowych. Decyzji na razie nie ma, może będzie do końca roku.
W tym czasie Niemcy próbują ratować swoich producentów, wspierając ich publiczną kasą. Wracają więc dopłaty do elektryków. Niemiecki rząd wyda na nie kolejne 3 miliardy euro. Wskrzesza program, z którego niedawno się wycofał, powodując przy okazji zapaść na europejskim rynku aut na prąd. Bo bez dopłat samochodów na baterie nie opłacało się kupować nawet zasobnym przecież Niemcom. Motoryzacja utknęła w dołku, a wraz z nią cała gospodarka. W sierpniu zamówienia w niemieckim przemyśle spadły najmocniej od 3 lat. Negatywnym bohaterem znów była motoryzacja, aż o 18% w dół. To gorzej niż przewidywali najbardziej pesymistyczni eksperci. W całej branży trwają masowe zwolnienia. Największy na świecie producent części samochodowych, czyli Bosch, ogłosił redukcję o 13 tysięcy osób. W sumie zwolni prawie 20 tysięcy. Inny z dużych poddostawców, ZF, wręcza wypowiedzenia blisko 8 tysiącom. Pozostałym skraca godziny pracy, część wysyła na przymusowe urlopy. W sumie w ciągu ostatnich 2 lat pracę w niemieckim motoprzemyśle straciło już 55 tysięcy osób. Bezrobotnych w Republice Federalnej po raz pierwszy w historii jest więcej niż 3 miliony, a to wcale nie koniec. O kolejnych ograniczeniach produkcji myślą największe koncerny. Na razie zatrzymują taśmy na chwilę. Tak zrobił niemiecki Volkswagen i multinarodowy Stellantis, który na tydzień zawiesił swoją produkcję także w Polsce. Gigantów nie stać, by produkować na plac. Do Europy płyną bowiem kolejne tysiące super tanich chińskich aut spalinowych i hybrydowych. Zelektryfikowani Chińczycy szybko przestawili produkcję, by sprzedawać na zachodzie modele, na które nie ma zaporowych ceł, a które wciąż zyskują na popularności dzięki niskim cenom i wysokiej technologii. Na koniec zagadka. Znacie? Nie wszyscy używali, ale większość zapewne wie. To Nokia, komórkowy gigant, w swoim czasie rynkowy monopolista. Podcięty przez rewolucyjnego iPhone'a, Nokia wypadła z rynku, bo nie nadążała w technologicznym wyścigu. Ostatecznie upadła i już nie wstała, gdy szybki postęp podciął jej nogi. Historia kołem się toczy, w tym przypadku toczy się czterema kołami, bo analogia nasuwa się sama. Podcast przygotowała Anna Augustyn, a przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA TMS Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.